Pamiętam, jak zaczynałem, nie mogłem się dostać do ZAiKS-u. Całe życie pędzę, pędziłem, to chyba już tak zostanie i nie wypełniłem formalności, czyli jak przyjechałem po sześciu latach pobytu w Skandynawii, chciałem się zapisać, a jechałem za chwilę do Niemiec, to nie zdążyłem, w związku z tym dostałem tylko ochronę i byłem chroniony na początku. Także bardzo, bardzo się cieszę, że teraz jestem członkiem honorowym, a w międzyczasie, bo sporo lat temu zostałem już członkiem normalnym. Zacna instytucja z tradycjami, takie tradycje, które przypominają mi czasy różnych systemów politycznych i różnych spraw socjologicznych. Brawo ZAiKS. ZAiKS jest jedną z wielu z instytucji światowych chroniących twórców. Cywilizacja przyspieszyła i przyspiesza i będzie coraz szybsza, ale po prostu. No, ale najważniejsze, żeby robić swoje i robić prawdę, bo to zawsze ma długo, długo trwa i ma przyszłość.